Witajcie na mojej farmie, jestem Pan Bartosz, a to oficjalne rozpoczęcie naszej mega kozackiej serii pod tytułem Rolnik Mechanik. Zaraz opowiem wam co i jak, ale zacznijmy może od początku. Chciałbym powiedzieć, że gospodarstwo kupiłem tutaj alkohol, ten był taki większy farmer, ale w alkoholizm popadł i wiecie, kredytów przestał spłacać. Wybudował fajny dom, widzę. I tutaj obory, nawet jeszcze rozpoczęcia nie było, otwarcia jej, więc nie wiem, może ja zrobię, chociaż na razie krów nie mam, ale zobaczymy. Jakąś imprezę się może zrobi. Tutaj jest, nie wiem, tutaj jest tak strasznie komunistycznie, <laughs> tak perelowsko, no ale na moje maszynki akurat pasuje, bo ja sobie kupiłem gospodarstwo, dwa pola, a maszynki kupiłem sobie na początek mniejsze, bo nie było mnie po prostu na lepsze stać. No i zaczynając po kolei, nasz jeden z koni pociągowych, Władimirec T25. Tutaj już jest po kilku modernizacjach, ponieważ ma dodane wspomaganie. Z tego co wiem, to nie było tak oryginalnie, chociaż mogę się mylić. Mamy też założoną kabinę. No, ciągnik zachowany w bardzo dobrym stanie, więc z tym ciągnikiem na razie raczej nic robić nie będziemy, bo on jest w dobrym stanie. Tutaj mamy agregat, czyli w sumie taki bardziej brony z wałem, żeby zrobić sobie przed siewem. Też nie wszystkie maszyny mam kupione. Właśnie później sobie pojedziemy po nowy nabytek. Tutaj mamy, może zacznijmy od, mamy dwa pługi, dwójki oraz trójki. Nie wiem, wcześniej orałem Władimircem, więc to mam. A teraz 60 doszła, no to 60 się ora trójkami. 60, kabina, puszka, no już ten ciągniczek jest tak raczej zdemolowany, nie, nie zdemolowany. Jest taki, widać, że po przeżyciach. No ale na taniości go kupiłem, będziemy go sobie remontować z czasem. Tutaj mamy przyczepę PTS-kę chyba, o ile się nie mylę. Zrobili ze szwagrem rok temu burty, bo pożyczył do kiszonki i te burty zostały. No, tyle chyba tyle. Maszyn mam prawie nic i będziemy musieli wszystko dokupywać. A właśnie, a propos, to w dzisiejszym odcinku bierzemy sobie 60 i lecimy po pierwszy nowy nabytek, który czeka już na nas w sklepie. Zamknę sobie drzwi.
Ponieważ tutaj na tej serii będę często jeździł po oddalonych miejscowościach, po różne maszyny, jak i nie maszyny, ciągniki i tak dalej, przyczepy, to kupiłem sobie przyczepę, lawetę taką podpinaną do ciągnika. Boże, Marian, co ty zrobiłeś? Żeby móc sobie przywozić jakieś maszynki, jeżeli pojedziemy na przykład po kilka, to żeby nie jeździć kilka razy ciągnikiem, no bo to jednak co to ropy spali, a co ja się wytrzęsę, to moje. Czekajcie, to tu? Nie, jeszcze dalej trochę. Chyba że to minęłem, mam nadzieję, że nie. Nie, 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 dopiero tam jest. 60 zarejestrowana, wszystko ma sprawne, no ale stan wizualny prosi o pomstę do nieba. Więc niebawem sobie będę chciał ją wyremontować, o ile troszkę pieniążków się uzbiera. Czekajcie, chyba przejechałem ten sklep. Muszę niestety spojrzę na mapę, na GPS-a, na telefonie i zaraz do was wrócę. Okazało się, że minąłem ten sklep, znaczy, bo to jest nowa maszyna, więc bierzemy go ze sklepu, ją ze sklepu. A takie starsze będziemy sobie kupywać od ludzi po prostu. No ale jedną maszynę musimy mieć taką, żeby właśnie transportować taką przyczepkę. Zaraz zobaczycie, o jakiej mowa. O, właśnie tu. Dobrze wcześniej powiedziałem. Trochę inspirowałem się, szczerze wam powiem, maszyny mam podobne do Pawnica. I też będę chciał remontować swoje maszynki i tak dalej. Więc seria będzie, myślę, że ciekawa. O, już mam zapłaconą ją. Tutaj mamy lawetę. Myślę, że kombajn, po który niebawem będziemy jechać, bo żniwa, a chcę w końcu zainwestować w kombajn. Na pewno się tu zmieści. A tak samo jak po jakieś maszynki jechać, to będziemy mieli czym to transportować. A na tej serii będę się chciał zajmować właśnie trochę mechanikowaniem. Więc mechanikowaniem, jeżdżeniem po jakieś sprzęty. Czekajcie, z prawej nic, z lewej nic, można pruć. Ta ludzie tutaj po tych pasach przechodzą jak nienormalni. No i co, wy to dostaniecie albo w sobotę, albo w niedzielę. Ja nagrywam w sobotę. I jestem zmartwiony tym, że w poniedziałek już do szkoły. Niestety.
Mapa jest bardzo fajna. Mi się mapka podoba. Zaraz pokażę wam też, jakie pola tutaj posiadam. Odcinki będą, zależy od jakiej akcji będziemy robić. Mogą być tak gdzieś, myślę, od 5 minut do nawet 20. O, kierunek trzeba wrzucić. A, coś chyba się bezpiecznik przepalił. Nawet chyba nie będę chował tej lawety, bo i tak wiem, że w następnym odcinku lecimy po nowy nabytek, więc sobie postawię ją tu. I co? Ja się z wami żegnam. A nie, jeszcze pokażę wam, które pola mam kupione. Mam kupione pole na GPS-ie, tutaj właśnie widzę 55. I to jest ogólnie farma, te 55. O, to jest wszystko farma. 58 to jest soja. Oraz mam jedną farmę kupioną, drugą, ale ja będę sprzedawał. Tylko musi się klient znaleźć, bo ten rolnik miał podzielono tak jakby w dwóch miejscach miał farmę, ale tamto mi się nie przyda. Soja ładna, więc będziemy mieli co kosić w następnym odcinku. I co, ja się będę z wami żegnał. Do następnego odcinka. Cześć, pa. Zostawcie suba i łapkę, jeżeli wam się podoba. Elo!